Logo Teatr 21. Strategie przetrwania. Ptaki. Grzegorz Brandt. Z dołu do góry zaczynają przewijać się zdjęcia. Pierwsze z nich Leśna droga. Wiewiórka na drzewie. Korona drzewa. Zbliżenie pnia. Drzewo z dwoma połamanymi gałęziami. A teraz film. Mała gromadka mrówek ciągnie martwego owada. A teraz zdjęcie. Cień człowieka odbity na szutrowej ziemi. Z dołu do góry przewija się tekst. Śnie o gwiazdach w nocy. Śnie, jak daleko jest do gwiazd. Ja śnię o pałacach, są bliżej gwiazd. Czasem ja śpię bardzo mocno. Na dole jest ciemno. Gwiazdy i planety są na niebie, na górze. Marzę, żeby polecieć do gwiazd, dotknąć gwiazd i marzyć, zobaczyć wszechświat. Jestem mały, malutki, a wszechświat jest ogromny. Logo Teatr 21. Program Centrum Sztuki Włączającej jest współfinansowany przez Miasto Stołeczne Warszawę. Logo Zakochaj się w Warszawie. Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Narodowe Centrum Kultury. Dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci.